Witam wszystkich 10 marca. Od 15 dni nie znalazłem świeżego zrzuta. Dzisiaj również trochę przechodziłem, jakieś 20 tysięcy kroków. Zmieniłem w końcu miejsce, mówię, jeszcze jadę na wieczór. Tu, gdzie znalazłem tego pierwszego świeżego. Kolega dzisiaj dwa świeże zrzuty, nie tu w okolicy, ale jakieś tam końcówki białe widzę z daleka. No niemożliwe, że to jest gałąź, jak to nie będzie zrzut, to kończę w ogóle z tym hobby, sportem. Ale widzę, że jest petarda, naprawdę petarda, potężny zrzut. Te białe końcówki z daleka, no nie, no jest kozak naprawdę. Co za petarda. A jednak jest piękny, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwunastak, ale bardzo duży. Myślę, że coś koło 2 kilo wagi. W końcu, po 15 dniach dopiero drugi świeży zrzut. Jest naprawdę cienko w tym roku z tymi jeleniami. Dużo wybitych, dużo było przez wilki też zjedzonych. Ogólnie tu większość jest 3-4-letnich jeleni, które dopiero koniec marca, koniec kwietnia zaczną rzucać. Ale żeby upewnić się, że świeży. Widzę, że świeży, ale sprawdzę, żeby wam pokazać, żeby nie było. Tak o sobie leżał. Tak, jest świeży już. Kilka dni tu przeleżał, ale świeżutki zrzut. 14, nie, dwunastak. Dwunastaczek, ale bardzo ładny, koronny byk. Znaczy prawie. Tutaj bardzo ładnie. Za 2 lata to będzie naprawdę piękne poroże, piękny byk, powyżej 3 kilo. Na razie jest dwunastakiem, ale tu ma zadatki nawet na dwudziestaka, jeśli nic go nie zje lub nie wybije. Proszę bardzo. Nie wiem jak waga, ale myślę, że coś około 2 kg, tak na oko, żeby dotknąć. Za chwilę odezwę się ponownie.